W ogóle co to są za słowa? No, pan premier może swojemu synowi powiedzieć, gdzie może lecieć, czy swoim wnuczkom. No, premier nie będzie mówił prezydentowi Polski, gdzie może lecieć. Ja mogę lecieć, gdzie chcę. Nie dostała zasadniczej...
Jest pan bardzo złośliwy, panie prezydencie.
Nie jestem złośliwy, panie redaktorze. Godzimy się na to. Powtarzam, ja to szanuję.
Powiedziałbym, że pan Rymanowski kocha wsadzać kij w mrowisko, ale niestety to nie jest prawda. Nie bójmy się tego powiedzieć. Rymanowski, choć jest dobrym, to raczej spokojnym dziennikarzem, to po prostu mrówkom odjebało i już dawno wylały się z mrowiska. Nagłówki portali pokroju Onetu znowu rzuciły się wspólnie na Bogdana Rymanowskiego po wywiadzie z Nawrockim. O co poszło? Cóż, jeżeli chodzi personalnie o niego, to wbrew pozorom niewiele, aczkolwiek od paru dobrych miesięcy widać w mediach narrację ciągłego atakowania Rymanowskiego i podważania jego pracy dziennikarskiej. Podejrzanie wszystko zaczęło się od słynnego wywiadu z Tuskiem, ale do tego też zaraz przejdziemy. Zanim to jednak zrobimy, to przypominam wam, że jesteście na kanale Kto Wygrał, więc bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. W ciągu ostatnich parunastu godzin wokół wywiadu Rymanowskiego narosło tyle kłamstw i manipulacji ze strony rządzących, że dzisiaj będzie odcinek fact-checkingowy, nawet nie wiem, od czego mam zacząć. No ale dobra, spróbujmy od samego początku. Od pewnego czasu toczy się dyskusja o ewentualnym udziale Polski w inauguracyjnym spotkaniu Rady Pokoju inicjowanej przez Donalda Trumpa. Coś w stylu alternatywy dla ONZ z udziałem wybranych krajów. Rząd Tuska jasno stwierdził, że Polska nie weźmie udziału w tym spotkaniu i nie widzi sensu w takiej radzie. Nawrocki, który jest zwolennikiem tej rady, odebrał to jako próbę kontroli prezydenta i zaznaczył, że to on podejmie decyzję, czy pojedzie, czy nie.
Nie będzie mówił, gdzie ja mam latać. Panie redaktorze, to w ogóle co to są za słowa? No, pan premier może swojemu synowi powiedzieć, gdzie może lecieć, czy swoim wnuczkom. No, premier nie będzie mówił prezydentowi Polski, gdzie może lecieć. Ja mogę lecieć, gdzie chcę. Natomiast pod względem ustrojowym i konstytucyjnym pan premier ma zadanie podjąć decyzję, czy Polska chce wejść do Rady Pokoju, czy nie. Ja podejmuję ostateczną decyzję, a rząd musi to zainspirować. Jak był traktat z Nancy, choćby z Francją, to rząd przygotowywał go, przygotowywał negocjacje, rząd to inspirował, prawo szło przez parlament, a ja po 2 latach negocjacji, czy po półtora, mogłem powiedzieć, a jednak nie, bo mi się 5 rzeczy nie podoba. Rzeczywiście niektóre mi się nie podobały, chociaż traktuję Francję jako naszego strategicznego partnera. No nie zrobiłem tego z powagi Rzeczpospolitej Polskiej na arenie międzynarodowej. Teraz trwają negocjacje z Wielką Brytanią. Też ostatecznie rząd je inspiruje, prezydent musi je skończyć. Więc ja apeluję regularnie do premiera. Panie premierze, podejmij pan, panie premierze, decyzję, czy chcecie, żeby Polska była w Radzie Pokoju, czy nie była, żebym ja mógł podjąć ostateczną decyzję.
Czyli mamy tak naprawdę kilkadziesiąt.
Reakcja Donalda Tuska na te słowa była dość mocno cyniczna, nawet jak na niego. Panie prezydencie, rozumiem strach, rozumiem nerwy, ale od moich wnuczek wara. Jak tego nienawidzę.
Tego, jak ludzie szybko wpychają własną rodzinę pod koła, by się zasłonić przed krytyką. Ten sam ruch, którego użyła Schnepf, atakując Stanowskiego, kiedy oskarżano go o prześladowanie jej syna. Panie premierze, nikt nawet nie myślał o pana wnuczkach, dopóki sam pan nie zaczął ich w to wplątywać. Bo co ma piernik do wiatraka? Nawrocki mówi o dyplomacji, o relacjach z USA, o strategii międzynarodowej, a w odpowiedzi dostaje argumentum ad wnuczkum? To jest ten poziom debaty, na który rzekomo nie chcemy schodzić? Przecież to czysta gra na emocjach, precyzyjnie obliczona na to, żeby w oczach przeciętnego wyborcy zrobić z oponenta potwora, który rzekomo czyha na bezpieczeństwo dzieci. Tani chwyt, panie premierze, bardzo tani, a przy tym niesamowicie skuteczny. Bo kto o zdrowych zmysłach nie stanie w obronie wnuczek? Problem w tym, że nikt ich nie atakował. Jeżeli już jest pan tak wyczulony na temat ataków prywatnych na osoby z rodziny, to z drugiej strony, ze strony mediów wspierających pana stronę, wylewa się dość dużo ataków w stronę pierwszej damy Marty Nawrockiej za samo istnienie, mam wrażenie. To wcale nie słodka dziunia, tajemnice pierwszej damy. Taki tytuł temu artykułowi dał portal Newsweek. Już mamy tutaj sugestię, że tak zwani dziennikarze dokopali się do jakichś ukrytych, tajnych akt, które mają wywołać skandal. A samo zdanie „to nie jest słodka dziunia” pada w zupełnie innym kontekście. Jest to po prostu wycięty cytat z wywiadu, który, co najlepsze, stawia panią Nawrocką w dobrym świetle. Zirytował ją komentarz w mediach społecznościowych, z którego wynikało, że prezydentowa to słodka dziunia. Jak można tak powiedzieć o kobiecie, która mając małe dziecko, dostała się do służby celno-skarbowej i to do takiego działu, gdzie czasem trzeba w nocy wstawać, żeby jechać na realizację, zająć automaty do gry, mówi Agata Jagodzińska. Jaki jest więc cel takiego tytułu poza zwykłym clickbaitem? Chodzi o budowanie skojarzeń. Większość ludzi nie przeczyta więcej niż wstęp i nagłówek, ale pozostanie im już skojarzenie, że Marta Nawrocka jest w jakiś sposób fałszywą osobą, która ma trupy w szafie. Media traktują swoich odbiorców jak bezmyślną masę, którą można sterować za pomocą prymitywnych bodźców. I pan robi to samo, panie premierze. Ale to nie koniec afer, ponieważ na salony znowu wraca Czarzasty ze swoimi nieczystymi rosyjskimi kontaktami.
Że marszałek Sejmu jest o jedno bicie serca przed zostaniem prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Sprawa jest po prostu ustrojowa. To nie jest sprawa między Nawrockim a Czarzastym, tylko pomiędzy prezydentem Polski a marszałkiem Sejmu, który może zostać prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, gdyby Pan Bóg zdecydował się odwołać mnie dziś albo jutro do wieczności. Sprawa jest zasadnicza i ustrojowa. Godzimy się na to, bo tak wynika z architektury politycznej, że marszałkiem Sejmu jest osoba, która dostała 22 tysiące głosów i przegrała na swojej liście z ostatnim miejscem. Nawet w swoim okręgu, na swojej liście, wśród swoich.
Nie dostała zasadniczej...
Jest pan bardzo złośliwy, panie prezydencie.
Nie jestem złośliwy, panie redaktorze. Godzimy się na to, powtarzam, ja to szanuję, że z architektury, mogę być z tego niezadowolony, że tak wygląda architektura polityczna czy ustrojowa w Polsce, ale to szanuję. Natomiast nie musimy godzić się na to, że nie mamy informacji odnoszących się do ankiety bezpieczeństwa.
Marszałek Sejmu na ostatnim posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa widocznie speniał i siedział tylko w kącie jak obrażony uczeń podstawówki, nie odpowiadając na pytania. Dlatego też prezydent zapowiedział, że zamierza w tej sprawie zwołać spotkanie służb.
Jeśli coś niedobrego stanie się mi, to obowiązki prezydenta Polski będzie pełniła osoba, wobec której w obliczu wojny hybrydowej i rosyjskiej dezinformacji nie ma żadnych wątpliwości.
Panie prezydencie, nie wiem, czy będzie łatwo kolejne spotkanie, bo w jednym z wywiadów pan minister Siemoniak powiedział, że szefowie służb to nie są chłopcy na posyłki, więc musi pan wystąpić o zgodę do premiera.
Jestem prezydentem Polski, już to przechodziliśmy, naprawdę nie będę wchodził w te pyskówki, one nie są dobre dla Polski. Pan minister Siemoniak sam zaproponował, żebym skorzystał z artykułu 18. Nie wchodźmy już w to.
I oczekuje pan na spotkanie z szefami służb.
No oczywiście, jeśli wystąpię z artykułu 18 o spotkanie ze służbami, to zresztą nawiązując do naszego poprzedniego spotkania ze służbami, jak rozumiem, po prostu szefowie służb przyjdą i opowiedzą prezydentowi, w jakiej jesteśmy sytuacji.
Kurwa, prezydent Czarzasty. Wyobrażacie to sobie? No ale dobra, wróćmy do tematu. Za ten dokładnie fragment wywiadu na Rymanowskiego wylała się taka fala pomyj, że on sam został zmuszony do przeprosin. Dlaczego? Ponieważ ten fragment o szefach służb, którzy nie są na posyłki, to wypowiedź anonimowego członka rządu, którą cytuje Wirtualna Polska. Sam pan Rymanowski szybko to sprostował i przeprosił, i propsy dla niego, jednak i tak nie powstrzymało to fali clickbaitowych artykułów wymierzonych w Rymanowskiego. A najlepsze jest to, że ta pomyłka nie wpływa nawet na sens wypowiedzi, ponieważ sprzeciw wobec sprawdzania kontaktów to jest po prostu rządowa linia. Oczywiście nie wiem, może pan Siemoniak obudził w sobie patriotę i teraz zmusi Czarzastego do przejścia weryfikacji służb. Ale co z tego, skoro sam marszałek ma namaszczenie Donalda Tuska? Sam pan Siemoniak pewnie i tak zgodziłby się z osobą, która wypowiedziała te słowa, bo nie o to tu chodzi. Chodzi tylko o możliwość ataku. Rymanowski widocznie boli obecną ekipę rządzącą, głównie przez swój pamiętny wywiad z Tuskiem, który pogrzebał kampanię Trzaskowskiego. To tamten wywiad pokazał, że król jest nagi i tego mu nigdy nie wybaczono. Ale wracając do tu i teraz, spójrzcie na proporcje. Z jednej strony mamy dziennikarza, który popełnia błąd, przyznaje się do niego i przeprasza. Z drugiej strony mamy potężną machinę władzy, która wykorzystuje to jedno potknięcie, by przykryć fakt, że jedna z najważniejszych osób w państwie, marszałek Czarzasty, unika weryfikacji służb specjalnych w kontekście rosyjskich kontaktów. Czy tylko ja widzę tu odwracanie kota ogonem?
Przecież to jest klasyczna zasłona dymna. Cała para idzie w gwizdek pod tytułem Rymanowski kłamie, żeby tylko cisza wokół milczenia Czarzastego na Radzie Bezpieczeństwa była jak najgłębsza. Bo umówmy się, gdyby nie ta nagonka na redaktora, wszyscy zadawalibyśmy sobie pytanie, dlaczego polityk aspirujący do najwyższych funkcji państwowych penia przed sprawdzeniem swoich powiązań? Czy fakt, że Rymanowski pomylił źródło cytatu, sprawia, że pytania o bezpieczeństwo państwa znikają? No chyba nie, ale w świecie mediów prawda nie ma znaczenia, liczy się tylko kto kogo mocniej dojedzie w nagłówku. Liczy się tylko odwracanie uwagi, tak samo jak teraz robi się z Komisją do Spraw Epsteina powoływaną przez Tuska.
Jest informacja o tym, że współpracowniczką pana Epsteina była Polka.
Powinny zająć się tym oczywiście polskie służby, a powoływanie do tego specjalnych komisji jest kolejną próbą odciągnięcia opinii publicznej od najbardziej istotnych kwestii. Sprawa jest istotna, sprawa jest ważna, sprawa jest istotna, ale
Jest szokująca, bulwersuje cały świat.
oczywiście tak jest i powinna zostać wyjaśniona. Ci, którzy w tym uczestniczyli, ktokolwiek krzywdził dzieci, powinien zostać wyeliminowany z życia społecznego do końca swojego życia i to jest rzecz oczywista, natomiast no, taka wyrywność w kwestii tworzenia nowej komisji czy nowego zespołu, no, ciężko mi odpowiedzieć, o co w istocie chodziło.
A myśli pan, panie prezydencie, że ta sprawa może obciążać, pogrążyć prezydenta Trumpa?
Prezydent Trump zachował się w tej sprawie najbardziej, zdaje się, odpowiedzialnie, doprowadzając do tego, że ta afera w ogóle ujrzała światło dzienne.
To jest właśnie ten moment, w którym media przestają patrzeć władzy na ręce, a zaczynają jeść jej z ręki, gryząc każdego, kto śmie podejść za blisko. Jeśli myślicie, że tu chodzi o rzetelność dziennikarską, to jesteście naiwni. Tu chodzi o wysłanie sygnału do całej reszty. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Jak już to zrobicie, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz suba. Byliście na kanale Kto Wygrał? Ja się tymczasem już z wami żegnam, ale spokojnie, widzimy się niedługo. Narka.